Dzień dobry. Kolejny vlog, kolejny dzień. Zaczynamy od wizyty w resorcie Malin. Zostaliśmy zaproszeni na urodziny. Ktoś tutaj z rodziny teściowej nas zaprosił na lunch, na obiad, więc tak zaczynamy nasz dzionek. Chodźcie z nami, zobaczymy, jak to tutaj wygląda, bo pierwszy raz tu jesteśmy. O, tu jest brama wjazdowa. Tu zaparkowaliśmy. Jedziemy. To jest w sumie zaraz za płotem tam jest ten resort Sabas, do którego często chodzimy. Proszę, basenik jest. Zasady na basenie obowiązujące. A woda taka niezbyt przejrzysta. Hello. O. O. Ludzie się w cieniu chowają. Hello. A tam widzę stoliki przygotowane jakieś. Idziemy zobaczyć, jak plaża tu wygląda. Świniaczek już w papier zawinięty. Czekamy. Znaczy jest gotowy. O. Kwiatki sztuczne powieszone. I jest klimacik. Tutaj takie zadaszone, żeby można było się przed słońcem schować. I można powiedzieć prywatna plaża. O. O. Tutaj trochę widzę przy brzegu syfu napłynęło. Bo wczoraj i dzisiaj dosyć wietrznie, więc nawiało. Ale my dzisiaj nie mamy zamiaru się tu kąpać. Dobra, idziemy na imprezę, wracamy. Trzeba coś na ząb rzucić. Goście siedzą, czekają na rozpoczęcie imprezy.
A tam kuchnia walczy, przygotowuje. O. A tu jest jubilatka. Zobaczcie, jak tutaj ludzie długo żyją. 87. urodziny. Szybko zrobię obejście. Co tu jest? Hello.
Hello.
Jedzonka trochę jest. Wiatr mocno wieje, jest problem ze świeczkami. A tu jest jubilatka. Okej, może zaraz się uda. Torta podstawiamy. Otworzyli bar, że tak powiem. Kolejeczka. Ja aż taki głodny nie jestem. Poczekam, niech się poluźni trochę. Widzę, że tam mama też stoi. Nie śpieszy jej się i dobrze. Po co to tam sztuczny tłok robić? O, tu proszę, nasz stolik tak wygląda. Iwo, dobry leszon? O. Mają nawet kapustę kiszoną. Tu Ania z kuzynostwem na plażę przyszła. A tam jest <clears throat> druga impreza. Muzyczka gra.
<laughs> Hello! Hi! No. Tu jest naprawdę na Filipinach niekończący się relaks. Zupełnie inni ludzie są, zupełnie inne podejście do życia. No. A tu Aniulka. Ania! Ania, kto tu jest? O. Także jak widzicie, no tak wygląda życie na wyspie. Na Filipinach. Dzisiaj takie trunki tutaj wjeżdżają. Fundador Light. Fundador Special. Super Special. Fundador to taka ich lokalna marka premium. Także tutaj imprezka na bogato. Ktoś się wystawił. Tu już po obiadku. O, tam Iwo z kuzynami szaleje. Lula z babcią, Ania z babcią poszła zrobić obchód po rodzinie. A my siedzimy i chillujemy. Dobrze wypadło, że <clears throat> dzisiaj jest ta impreza, bo kurczę, rano nam prąd wyłączyli. Znowu gdzieś tam jakaś awaria. Ostatnio wyspa ma spore problemy. Na szczęście nasza osada, nasza dzielnica stosunkowo rzadko doświadcza tych wyłączeń, ale te najbardziej oblegane części turystyczne, San Juan głównie i Siquijor Town, to tam non-stop problemy mają z brakiem prądu. I tak wygląda imprezka, a tak tyle zostało ze świniaszka. O, a tam jest babcia z Anią. Okej. No, o, tu jeszcze zobaczcie ile. Tu jaki konik. To jest 1,75 litra. Także tu gin, piwka, trunków nie brakuje. Torta chcesz? No dobra, to chodź, tata ukroi. Dobra. Iwo, dobry tort?
O. <laughs> I takie to życie z dzieciakami. 87. urodziny, a zobaczcie, jaką muzę zapodają. Teściowa ma swoje 5 minut na scenie. Teściowa dalej śpiewa, ma koncert. Iwo tu się bawi z kuzynką. Tylko mama coś niezadowolona, ale może to przejściowe. No, także jak widzicie Państwo, na Filipinach biedy nie ma. Kraj trzeciego świata, jak impreza, to na bogato ma być. Niech ludzie sobie mówią i myślą, co chcą, ale jest tutaj inaczej. Takie okoliczności przyrody i się bawimy. Wpadajcie na Filipiny. Seniorzy już się zbierają z imprezy. Jest 16. Pojedli, potańczyli, pośpiewali. Pora. Zostają najbardziej wytrwali w tym upale. My się już zawijamy. Imprezka była przednia, ale trzeba wracać do domu, dzieciaki zmęczone. A poza tym musimy coś poedytować, żeby wrzucić dla was, kochani widzowie, na YouTube'a. Lecimy z tematem. Zapraszamy na następny odcinek. Wpadajcie na Filipiny. Z kamerą w dżungli, materiał specjalny. Mama się wspina na drzewo.
O. Czego to mama nie zrobi, żeby zjeść dobre owoce? Okej, see you later, guys. Do zobaczenia.